No to co, proszę Państwa, witam Was wszystkich bardzo serdecznie i mile w kolejnym filmiku z nadwody. Dawno nie było filmu, obiecywałem Wam, że filmy będą często, znaczy, że będą często, że będą się pojawiały. Teraz w sumie te trzy miesiące był spokój. No powiem Wam szczerze mówiąc, że nie było co nagrywać. Jak wiecie, na Miętusie tam kręcimy swoje. Także zachęcam wszystkich, żebyście sobie luknęli na nasz kanał, bo tam się pojawiają film, filmy regularnie. W piątek zawsze jest film. E, Jeden w tygodniu na razie póki co. No i to są trochę filmy, powiedzmy, o innej tematyce, więc, yy, więc film zawsze się pojawia. Tutaj na A D H D no te luźne wypady. Powiem wam, że pstrągi celowałem yy, parę razy, ale jakoś nie było efektów. Także zapraszam was dzisiaj na film. Wybrałem się na pstrągi z samego rana. Fajna mgiełka schodzi do góry. Także już jakieś potoki udało mi się złowić, także myślę, że będzie fajny film. No i pokażę wam tam zbiór takich pstrągów, które ostatnio mi się udało złowić. Także myślę, że jakieś tam filmy niedługo się zaczną pojawiać, bo na końcówce sezonu na pewno jakieś pstrągi, czy jakiś szczupak. No nie ma tego mało tego czasu, szczerze mówiąc, yy, też dużo pracuję teraz, bo robię w gastro. Yy, no i gastro się mści po pandemii, także jest naprawdę masę roboty. W Miętusie też mamy kupę roboty, także musicie być wyrozumiali, ale na pewno nie zapominam o was. Jakiś tam film z luźnego wypadu będzie się na pewno pojawiał za jakiś czas. Także zapraszam na film z pstrągami, mam nadzieję, że ładnymi. pięć. Wszystkie jednego rozmiaru dzisiaj. Takie, proszę Państwa. Proszę Państwa, Cabaneiro. Silny kabanik.
Zobaczcie, pięknie. Takie ryby, proszę Państwa, nie codziennie się zdarzają. Piękny kaban. Siedzi. Piękny, proszę Państwa, ładny kaban. W końcu. Coś fajnego. Podbieraczek. Jakiś tam pstrążek siedzi. W końcu coś. Nie jest może duży, ale jest. Jest. W końcu coś, proszę Państwa.
No to co, proszę Państwa, koniec na dziś. Yy, połowiłem fajnie na woblerka. Yy, ładne pstrągi połowiłem, także fajnie. Świetny wypad. Niestety trzeba wracać do rzeczywistości, do pracy. Dzisiaj taki szybki wypadzik przed pracą. Także myślę, że fajny filmik. Subskrybujcie, łapeczki w górę. Wbijajcie na Wędkarskiej, wbijajcie też na Miętusa. No i mam nadzieję, że do zobaczenia na kolejnym filmie. pięć.